I zobaczcie, te motocykle są odporne na wszystko. My, ja osobiście trzy lata już jeżdżę i ścigam się na tych motocyklach. Teraz przechodzę na większą pojemność. Macie plac, macie wystawione kółeczka, tak jak on to robi. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Mają czas, mają dziesięć minut czasu na to, żeby się rozjeździć. Nawet jak się upadnie, tutaj szkód praktycznie żadnych nie ma. Motocykle są dobrze e, wyposażone. No i tutaj możemy przy małej prędkości nauczyć się e, techniki prawidłowej, takie obozy szkoleniowe. Ci panowie tutaj widzicie, to nie są zawodnicy. To są ludzie, którzy jeżdżą dwa lata na torze i chcą poprawić swoje umiejętności. I nic nie poprawi e, umiejętności właśnie jak praca na takim malutkim supermoto. E, I to jest jakby początek wszystkiego. Pamiętajcie, jedziecie tam i się patrzycie, patrzymy. Pozdrowienia z Hiszpanii.